W czwartkowy wieczór, jak zwykle, wróciłam do domu. Ramię bolało od torby z dokumentami, a w głowie wciąż miałam arkusze kalkulacyjne, kody podatkowe i smak okropnej kawy z biurowej stołówki, której nie zdążyłam dopić. Lampka na werandzie paliła się już, co było dziwne, bo Janek nigdy nie pamiętał, żeby ją włączyć, dopóki nie przypominałam mu o tym przez cały tydzień. Coś ścisnęło mnie w żołądku. Otwierając drzwi, nie usłyszałam zwykłego tupania psa po parkiecie. Zamiast tego dotarły do mnie przyciszone głosy i delikatny odgłos odkładanych filiżanek na podstawki. W salonie siedziała Grażyna, teściowa, czując się u nas jak u siebie w domu. Ubrana w swój ulubiony sweter, jak w zbroję, z nogami podwiniętymi na bok, trzymała jeden z moich ulubionych kubków, jakby należał do niej. Obok niej stał Janek z założonymi rękami i unikał mojego wzroku. Róża, powiedziała Grażyna, powoli odwracając głowę. Janek dodał. Dom jest teraz mój, wszystko jest załatwione. Uśmiechnęła się, jakby podawała mi ciasteczko, a nie wręczała nakaz eksmisji. Mrugnęłam. Słucham? Co? Janek w końcu się odezwał. Podjęliśmy decyzję. Nie zgodziłaś się, żeby mama tu zamieszkała. Walczyłaś z tym przez lata, więc to załatwiłem. Co załatwiłeś dokładnie? Grażyna upiła łyk herbaty. Ten dom jest teraz mój. Tak powiedział mi Janek. Mówi, że formalności załatwione, więc tak naprawdę nie masz już powodu, żeby tu być. Wpatrywałam się w nią, potem spojrzałam na Janka. Nie zaprzeczył. Nie możesz po prostu komuś powiedzieć, że dom jest jego, Janek. To tak nie działa. Wzruszył ramionami. Zawsze zachowywałaś się, jakby ten dom należał tylko do ciebie. Teraz już nie, to sprawiedliwe. Wzięłam głęboki oddech, próbując uspokoić drżenie rąk. Spłacałam kredyt co miesiąc przez siedemnaście lat. dwa tysiące trzysta złotych, bez ani jednej opóźnionej raty. Ty nigdy tego nie dotknąłeś. Płaciłem za wszystko inne. A ja za rachunki, jedzenie, ogrodnika, dbałem o dom. Zaśmiałam się sucho i ostro. Za ogrodnika zapłaciłeś raz, kiedy twoja mama zawstydziła cię chwastami, a na zakupy pojechałeś dokładnie trzy razy w zeszłym roku tylko dlatego, że pracowałam po godzinach w sezonie podatkowym. Nie o to chodzi, Róża, powiedział Janek. Sprawiałaś, że mama czuła się niechciana. Ten dom zawsze miał być także dla niej po śmierci taty. Wiedziałaś o tym. Nie, ty tak zdecydowałeś. Ja nigdy się nie zgodziłam. Jest rodziną, powiedział chłodno. Ja też, a przynajmniej tak myślałam. Grażyna postawiła kubek z delikatnym brzękiem. Słuchaj, Róża, nie róbmy z tego wielkiej afery. Po prostu zacznij się pakować. Na razie możesz zostać u przyjaciółki. Jesteś niezależna, prawda? Wpatrywałam się w nią. Naprawdę jesteś tak pewna siebie? Uniosła brew. Janek obiecał, że będzie się o mnie troszczył. Mówi, że dom jest uregulowany. Szczerze mówiąc, powinnaś być wdzięczna, że po prostu nie zmieniliśmy zamków.
Rozejrzałam się po salonie. Sofa, którą wybrałam na wyprzedaży. Dywan, który pomagała mi wnieść moja mama. Stolik boczny, który złożyłam sama, podczas gdy Janek udawał, że jest zbyt zmęczony. Zacisnęło mi się gardło, ale nie ze smutku, a z wściekłości. Ten dom zawsze był mój, powiedziałam cicho. Janek przewrócił oczami. Myślisz, że skoro płaciłaś kredyt, to daje ci to całą władzę? Tak, powiedziałam. Właśnie tak to działa. Podszedł do mnie. Odmawiałaś kompromisów przez lata. Zachowywałaś się, jakby wszystko było twoje. Twoja praca, twoja przestrzeń, twoje pieniądze. Bo byłam jedyną osobą, która wnosiła coś do tego związku konsekwentnie. Jego głos się podniósł. Dałem ci moje życie. Dałem ci czas, Róża, energię, wsparcie. Dałeś mi brudne pranie, protekcjonalny ton i matkę, która nigdy mnie nie lubiła. Grażyna prychnęła. Może gdybyś była trochę milsza. Och, to znaczy posłuszniejsza. Janek odwrócił się, pocierając skronie. Robisz z tego brzydką scenę. Wyprostowałam ramiona. Nie, po prostu to wyjaśniam. Myślisz, że dam się stłamsić, bo tak mówisz? Nie możesz tego powstrzymać, powiedziała Grażyna, wstając z kanapy. To już się dzieje. Więc niech się dzieje, powiedziałam. Ale mnie tu nie będzie, żeby amortyzować ten upadek. Weszłam na górę. Każdy krok odbijał się echem jak odliczanie. W sypialni wyciągnęłam starą walizkę podróżną. Nie płakałam, nie krzyczałam. Złożyłam kilka ubrań na kilka dni, spakowałam kosmetyki, ładowarkę, laptopa i zostawiłam całą resztę. Biżuterię, dekoracje, mój ulubiony koc. Wszystko zostało. Niech żyją z tym ciężarem. Kiedy zeszłam na dół, Janek stał przy drzwiach. Grażyna już przestawiała rzeczy w salonie, poprawiając poduszki na sofie, jakby to miejsce już do niej należało. Naprawdę idziesz? Spytał Janek, jego głos złagodniał. Spojrzałam mu w oczy. Jesteś pewien, że chcesz, żebym poszła? Zacisnął szczękę. Ty przecież odchodzisz. Nie, powiedziałam. To ty mnie wyrzuciłeś. Odwrócił wzrok. To będzie lepsze na dłuższą metę. Dla kogo? Nie odpowiedział. Mam jedno pytanie, powiedziałam. Czy kiedykolwiek przeczytałeś umowę kredytową? Janek wyglądał na zdezorientowanego. Co to ma wspólnego z czymkolwiek? Uśmiechnęłam się ciasno, chłodno, z pełną świadomością. Właśnie. Grażyna zawołała za mną, gdy wychodziłam. Nie bierz niczego, co nie należy do ciebie. Zatrzymałam się na tyle, by odpowiedzieć. Nie martw się, zabieram tylko to, co moje. Nie miała pojęcia, jak bardzo dosłownie to rozumiałam.
Tej nocy zameldowałam się w skromnym hotelu w centrum Warszawy. Nic nadzwyczajnego. Podwójne łóżko, tanie zasłony, sufit z zaciekami, ale było czysto i cicho. Zamówiłam jedzenie na wynos i siedziałam na łóżku w ciszy. Następnie wyciągnęłam teczkę, którą trzymałam na dnie mojej torby na dokumenty od ponad roku. W środku wyciągi z kredytu hipotecznego, dokumenty kupna, rejestry podatkowe, wszystko z jednym nazwiskiem. Moim. Widziałam to od dawna. Złość Janka. Zaborcza obecność Grażyny. Małe uwagi, które zamieniły się w oczekiwania. W momencie, gdy Janek odmówił podpisania kredytu lata temu, bo bał się zobowiązań, podjęłam decyzję. Wezmę na siebie dług, ale będę też właścicielem wszystkiego, co dzięki niemu zbudowałam. Wyjęłam telefon, znalazłam numer do Marka i włączyłam nagrywanie. Cześć Marek, to Róża. Potrzebuję twojej pomocy. Chodzi o dom. Byłam cierpliwa wystarczająco długo. Wysłałam wiadomość i zgasiłam lampę. Po raz pierwszy od siedemnastu lat spałam, nie sprawdzając stanu konta ani nie zastanawiając się, jakiego nowego żądania Janek zażąda jutro. Spałam jak ktoś, kto ma całą przewagę i żadnych wyrzutów sumienia. Następnego ranka obudziłam się w hotelu przed budzikiem. Żadnego bólu głowy, żadnego napięcia w klatce piersiowej, żadnego Janka. Po raz pierwszy od lat nie czułam, że muszę przygotowywać się na ten dzień. Usiadłam na łóżku na kilka minut, wpatrując się w sufit i pozwoliłam sobie oddychać. Potem wstałam, ubrałam się i zaniosłam moją teczkę z dokumentami do małej hotelowej kawiarni. Czarna kawa, cichy kąt i plan. O ósmej zero dwa Marek odpisał. Pogadajmy dziś rano, wpadnij do biura. Marek Krawczyk i ja chodziliśmy razem do liceum. Ściągał ode mnie na historii i nazywał mnie bezwzględna róża, kiedy jako jedyna poprawiłam błąd nauczyciela w zadaniu z matematyki na teście. Teraz prowadził jedną z największych agencji nieruchomości w województwie. Weszłam do jego biura dwadzieścia minut później z teczką pod pachą. Recepcjonistka mnie poznała i od razu mnie wpuściła. Marek wstał, gdy weszłam. Te same potargane brązowe włosy, ten sam lekko krzywy uśmiech, ale teraz w dopasowanej marynarce i z prawdziwą siłą w uścisku dłoni. Róża Wasiak, uśmiechnął się. Dawno się nie widzieliśmy. Zdecydowanie za długo, powiedziałam, wsuwając się w krzesło naprzeciwko niego. Spojrzał na teczkę na moich kolanach. Zgaduję, dramat z domem. Otworzyłam ją i rozłożyłam kilka dokumentów. Akt własności, oryginalna umowa kredytowa, harmonogram spłat z mojego konta bankowego, z moim nazwiskiem na każdym z nich.
Mój niedoszły były mąż mówi ludziom, że przepisał dom na swoją matkę. Powiedziałam spokojnie. Marek nawet nie mrugnął. Czy ona jest właścicielką? Nie, nigdy nie była. Janek odmówił współpodpisania kredytu, gdy kupowaliśmy dom. Mówił, że długi wywołują u niego ataki paniki. Klasyka. Ale powiedział Grażynie, że dom jest jej. On i jego mama próbowali mnie wyrzucić. Marek przekrzywił głowę. A ty po prostu odeszłaś. Chciałam dać im przestrzeń, żeby sami się pogrążyli liną, którą, jak myślą, wyciągnęli mi spod nóg. Skinął głową, wyraźnie pod wrażeniem. Więc jaki jest plan? Chcę sprzedać dom szybko, legalnie i chcę się upewnić, że zostaną odpowiednio poinformowani. Marek uśmiechnął się. Chcesz, żeby sprzedaż była wiadomością? Dokładnie. Otworzył szufladę i wyjął teczkę z formularzami. Zróbmy to głośno i wyraźnie. Wróciwszy do hotelu, przedłużyłam pobyt o kolejny tydzień. Nie potrzebowałam dużo czasu. Wszystko było na swoim miejscu, musiałam tylko poczekać. W tę niedzielę, gdy jadłam śniadanie na hotelowym balkonie, dostałam telefon z zastrzeżonego numeru. Nie odebrałam. Minutę później telefon zawibrował z wiadomością głosową. Głos Janka spanikowany. Róża, co do cholery się dzieje? Jest tu agent nieruchomości, który mówi, że dom jest już pod umową. Mówi, że już jest wystawiony na sprzedaż. Nie możesz tego zrobić. My tu mieszkamy. Nie fatygowałam się, żeby odpowiedzieć. Tego samego wieczoru dzwonił jeszcze raz i jeszcze raz. Potem Grażyna wysłała mi es em es a wielkimi literami. Nie możesz sprzedać tego domu, mamy prawa. Ach, ta ironia. Przekazałam wszystko mojemu prawnikowi. We wtorek agent Marka dostarczył do domu oficjalne zawiadomienia. Janek próbował grozić działaniami prawnymi. Mój prawnik odpowiedział zeskanowanym P D F-em aktu własności, wyraźnie pokazującym tylko moje nazwisko, wraz z siedemnastu latami wyciągów bankowych i uprzejmą prośbą. Opuścić lokal lub złożymy wniosek o formalną eksmisję w ramach toczącego się postępowania rozwodowego. To zamknęło Janka na całe dwadzieścia cztery godziny. Potem, przewidywalnie, zadzwonił znowu. Tym razem odebrałam. Róża, proszę, powiedział, jego głos był niższy. Nie musisz tego robić. Już to zrobiłam, odpowiedziałam. Tylko jeszcze ci o wszystkim nie powiedziałam. Co to ma znaczyć? To znaczy, że zobaczymy się w niedzielę, o dziesiątej. Przyjadę do domu. Zawahał się. Po co? Żeby oddać ci to, co twoje. A co to takiego? Twoje konsekwencje. Niedzielny poranek był pochmurny, nieruchomy i ciężki. Przyjechałam o dziewięć pięćdziesiąt dziewięć z dwiema kopiami wszystkiego. Umowa sprzedaży, akt własności, wydruki harmonogramów płatności i rachunki za utrzymanie domu, o które Grażyna zawsze twierdziła, że płaciła, ale tak naprawdę płaciłam ja.
Drzwi otworzyły się, zanim nawet zapukałam. Janek stał w korytarzu w dresie i t-shircie, wyglądając, jakby nie spał od kilku dni. Za nim Grażyna siedziała w fotelu przy kominku, z rękami mocno skrzyżowanymi, a kubek z kawą drżał w jej dłoniach. Co to ma być? Warknęła, gdy weszłam do środka. Mówiłam wam, powiedziałam spokojnie. Jestem tu, żeby wszystko wyjaśnić. Położyłam stos dokumentów na stole w jadalni i wyciągnęłam podkreśloną kopię aktu własności. Zacznijmy od tego. To mówi, że jestem jedynym właścicielem domu. Janek spojrzał na dokument blady. Ale ja... ja myślałem... Myślałeś źle, wtrąciłam. Odmówiłeś współpodpisania kredytu siedemnaście lat temu, bo nie chciałeś się wiązać. Więc wzięłam to wszystko na siebie. I każda rata, dwa tysiące trzysta złotych miesięcznie, pochodziła z mojego konta. To nie daje ci prawa do jego sprzedaży. Daje mi dokładnie to prawo, odpowiedziałam. Grażyna wstała, jej głos się podniósł. Ty niewdzięczna, po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Masz na myśli to, co ja zrobiłam dla was? Odwróciłam się do niej. Zapłaciłam za nowy piec, gdy zepsuł się w dwa tysiące szesnastym roku. Zapłaciłam za pogrzeb twojego zmarłego męża. Zapłaciłam za samochód Janka, gdy jego historia kredytowa była w fatalnym stanie. Zapłaciłam podatki od nieruchomości, za zagospodarowanie terenu, za remont dachu, instalację wodno-kanalizacyjną, ulepszenie alarmu przeciwpożarowego i tak za wszystko inne, co uważaliście za pewnik. Janek opadł na krzesło. Blefujesz, miałaś pracę za biurkiem. Nie ma mowy, żebyś mogła na to wszystko pozwolić. Ta praca za biurkiem dała mi awans, powiedziałam. Mój głos stwardniał. Myślicie, że przez siedemnaście lat byłam tylko sekretarką? Jestem licencjonowanym biegłym rewidentem. Prowadziłam audyty finansowe dla firm, które rozgryzłyby was i wypluły dla zabawy. Zarabiam więcej niż wy dwoje razem wzięci. Widziałam, jak oboje opadają z sił. Grażyna z niedowierzaniem, Janek ze wstydem. Sięgnęłam do torby i położyłam na stole ostatnią kopertę. Co to? Warknęła Grażyna. Otworzyłam ją i wysunęłam wydrukowane zdjęcia. Janek z ramieniem wokół kobiety o połowę młodszą ode mnie. Kolejne zdjęcie, całujący się za zaparkowanym samochodem, kolejne wychodzący z hotelu. Jankowi opadła szczęka. Wynajęłaś kogoś? Zaplanowałam to z wyprzedzeniem. W dniu, w którym zacząłeś prosić mnie o przekazanie kontroli finansowej nad naszymi kontami, wiedziałam, że coś jest nie tak. Mogę to wyjaśnić, zaczął. Nie trzeba, powiedziałam. Mój prawnik ma to wszystko. Papiery rozwodowe zostaną dostarczone do końca tygodnia. I tak, będę ubiegać się o alimenty. Dałeś mi siedemnaście lat emocjonalnej pracy. Teraz wystawię ci za nią rachunek. Grażyna próbowała mówić, ale uciszyłam ją również. I żeby było jasne, po sprzedaży domu odliczę wszystkie niezapłacone wydatki, które wy dwoje mi zostawiliście, zanim podzielę resztę, co, uwaga, nie będzie wiele. Powinniście chyba zacząć szukać mieszkania.
Jesteś bezduszna, zaczęła, ale Janek po prostu zakrył twarz rękami. Wstałam i rozejrzałam się po pokoju po raz ostatni. Wyrzuciliście mnie z mojego własnego domu, powiedziałam cicho. Teraz ja się wam odwdzięczam. Wyszłam, zanim zdążyli powiedzieć cokolwiek więcej. Tej nocy z powrotem w moim pokoju hotelowym zadzwoniłam do Marka. Zrobione, powiedziałam. Jak to przyjęli? Jak amatorzy, słyszałam jego uśmiech przez telefon. Zamkniemy to szybko. Będziesz miała pieniądze w ręku w ciągu miesiąca. Idealnie. I po raz pierwszy, odkąd podpisałam ten kredyt prawie dwie dekady temu, poczułam, że ten dom i to życie były w końcu moje, żebym je opuściła. Dwa tygodnie po starciu w domu sprzedaż została oficjalnie zamknięta. Marek zadzwonił, aby potwierdzić przelew bankowy, podczas gdy ja siedziałam w słonecznej kawiarni z otwartym laptopem. Kwota była większa niż się spodziewałam, nawet po podatkach i opłatach prawnych. Zamknęłam laptopa, upiłam łyk kawy i pozwoliłam sobie na rzadki, szczery uśmiech. Dom zniknął, sprzedany legalnie, czysto, a każdy grosz przeszedł przeze mnie. Nie wróciłam tam od tej ostatniej konfrontacji. Nie musiałam. Mój prawnik skoordynował zamknięcie i przekazanie kluczy. Firma przeprowadzkowa zabrała pozostałe rzeczy, których chciałam. Całą resztę zostawiłam celowo. Milczące wotum dla Janka i Grażyny. Przypomnienie. Dzień po sprzedaży Janek wysłał mi es em es a. Nie musiałaś nas tak upokarzać. Nie odpowiedziałam. Co było do powiedzenia? Sam się upokorzył w momencie, gdy spiskował z matką, by wygnać mnie z domu, który zbudowałam finansowo, emocjonalnie, cegła po cegle. Ja płaciłam za fundamenty, za wyposażenie, za naprawy dachu. On płacił za mrożoną pizzę i poczucie urazy. Dowiedziałam się od wspólnego znajomego, że przenieśli się do zaniedbanego mieszkania na obrzeżach miasta, na trzecim piętrze bez windy i zepsutym domofonem. Grażyna musiała sprzedać większość swoich antyków, żeby pokryć kaucję. Samochód Janka został odholowany tydzień po zamknięciu sprzedaży. Znowu zaczął szukać pracy. Najwyraźniej nikt nie chciał zatrudnić czterdziestoletniego mężczyzny z serią krótkoterminowych ról, niepewną historią kredytową i reputacją obwiniania wszystkich innych. A co do romansu, próbował stworzyć coś z dziewczyną ze zdjęć, ale zerwała kontakt, gdy dowiedziała się, że nie ma już domu, samochodu ani konta bankowego, które nie jest obciążone alimentami. Tymczasem ja nie kupiłam nowego domu. Jeszcze nie. Znalazłam umeblowane mieszkanie w pobliżu przystani. Mniejsze niż stary dom, ale ciche, pełne światła i całkowicie moje.
Nikt nie mówił mi, jak ustawić meble. Nikt nie krytykował, jak gotuję makaron czy składam pranie. Podlewałam rośliny, kiedy miałam na to ochotę. Pracowałam do późna i zamawiałam sushi, kiedy nie chciałam gotować i nikt nie pytał dlaczego. Przez jakiś czas nie robiłam nic. Żadnych wielkich zmian, żadnych dramatycznych ruchów w karierze. Po prostu oddychałam. Chodziłam do pracy, wracałam do domu i przesypiałam całą noc. Na początku było to dziwne, nie mieć niczego do zarządzania, niczego do obrony. Ale stopniowo cisza przestała być upiorna. Poczułam, że na nią zasłużyłam. Pewnej soboty spotkałam Marka na imprezie networkingowej. Stał przy barze, rozmawiając z kilkoma klientami, kiedy mnie zauważył i pomachał. Róża, uśmiechnął się. Hej, chcę cię z kimś poznać. Prawie odmówiłam. Nie szukałam randek. Do diabła. Wciąż nie skończyłam emocjonalnie odplątywać siedemnaście lat strategicznej ciszy, ale coś w jego twarzy sprawiło, że się zatrzymałam. Mężczyzna, którego mi przedstawił, był wysoki, trochę opalony, w koszuli, która nie była markowa, ale pasowała, jakby była szyta na miarę. Nazywał się Tomek. Był kierownikiem projektu w startupie z energią odnawialną. Właśnie wrócił z trzy lat spędzonych w Kopenhadze. Rozmawialiśmy o niczym poważnym, o podróżach, o złej kawie w samolocie, o ulubionych restauracjach. Kiedy dowiedział się, że pracuję w finansach, nie żartował o podatkach, ani nie prosił mnie, żebym zerknęła na jego księgowość. Zapytał, co w tym najbardziej lubię. Nikt nie oczekuje, że będę się uśmiechać, gdy to robię, powiedziałam. Zaśmiał się i powiedział, tak samo czuję w stosunku do budżetowania. I tak po prostu, to nie wydawało się już aranżowaną randką. Później tej samej nocy dostałam kolejną wiadomość od Janka. Tym razem nie był zły. Przepraszam, zepsułem wszystko. Powinienem był słuchać, powinienem był cię doceniać. Nie zdawałem sobie sprawy, jak wiele niosłaś na swoich barkach. Tym razem odpowiedziałam. Tylko jedno zdanie. Nie zdawałeś sobie sprawy, bo nigdy nie próbowałeś. Po tym usunęłam całą konwersację. Niezłośliwie, a dla świętego spokoju. Mijały tygodnie. Moje stare życie zbladło w coś odległego i ziarnistego, jak nieostre zdjęcie. Co jakiś czas przypominałam sobie konkretny moment. Grażyna krytykująca, jak układam ręczniki. Janek rzucający pasywno-agresywne uwagi na temat mojego tytułu zawodowego i uśmiechałam się. Nie z goryczy, ale z powodu jasności całej sytuacji. Nigdy nie nadejdzie moment, w którym przestaną brać. Nie, dopóki nie będę poza ich zasięgiem. A teraz byłam nieosiągalna. Pewnego wieczoru spotkałam się z Tomkiem znowu w lokalnej księgarni. Wyszliśmy z mrożonymi kawami i usiedliśmy na ławce, patrząc na wodę. Łodzie dryfowały w oddali, pary przechodziły z psami i papierowymi torbami z lokalnych sklepów. Odwrócił się do mnie i zapytał, co jest jedną rzeczą, o której chciałabyś, żeby więcej ludzi wiedziało o tobie.
To było tak szczere pytanie, że musiałam się zatrzymać i zastanowić. Że nie wybaczam łatwo, powiedziałam, ale kiedy już to zrobię, nigdy nie zapominam, co się stało. Po prostu przestaję czuć potrzebę noszenia tego ze sobą. Skinął głową. Czy to to samo, co zamknięcie sprawy? Nie, powiedziałam. To lepsze. Tej nocy wróciłam do domu i otworzyłam szufladę, w której trzymałam ostatnią teczkę. Dokumenty, zdjęcia, notatki, których kiedyś planowałam użyć w sądzie, ale nigdy nie potrzebowałam. Przejrzałam je jeszcze raz, a następnie włożyłam do niszczarki arkusz po arkuszu. Nie dlatego, że chciałam zapomnieć, ale dlatego, że nie potrzebowałam już dowodów. Wiedziałam, co przetrwałam, a co ważniejsze, wiedziałam, kim się stałam. Chcesz poznać więcej historii, w których sprawiedliwość zwycięża?